Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? 'Cause I've been up for almost 3 weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go, we go.
Cześć widzowie, cześć zeciarze. Przed Wami Kawasaki Vulcan 900. Zanim zacznę opowiadać o tym motocyklu, pokażemy może, jakie tutaj są dodatki. Tak wygląda seria, pewnie teraz Wam się ukaże na kanale, z dodatków. Tutaj ten orzełek, piórnik, light bary, pokażę Wam, ja teraz załączę, jak one świecą. Jest to oczywiście dołożone, nie przez właściciela, ale przez poprzedniego właściciela. Na pewno bardzo ułatwia widoczność na drodze z czasem. No tu mamy takie pojemniczki na jakiś soczek <laughs> albo na piwko bezalkoholowe. Z takich dodatkowych rzeczy to na pewno oparcie dla pasażera, wszystkie te kufry tutaj, te dwa boczne i kufer centralny. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie się prezentuje. W ogóle właściciel tego Kawasaki, to on wcześniej miał 125. Nie wiem, czy kojarzycie taki film, nagrałem chyba w zeszłym roku albo 2 lata temu z Yamaha Dragstar 125.
Cześć widzowie. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. Dlaczego nietypowy? Bo jest tutaj nietypowy motocykl, czyli Yamaha Dragstar 125. No to właśnie ten właściciel potem sobie zrobił prawo jazdy i kupił sobie teraz tego Vulcana, tą przepiękną maszynę. No co, no dołożone też tutaj są na pewno te gmole. Tego w oryginale nie ma, więc szczerze mówiąc ktoś tu wpakował też kupę pieniędzy, żeby to wyglądało jak wygląda. No i słuchajcie, tak jak w sumie przy tamtej 125 charakterystyczny znak <laughs> mojego kolegi, który zawsze takie kitki zawiesza. <laughs> W 125 też to było i w tej kawie również mamy coś takiego. Tak się ogólnie prezentuje ten motocykl. Ogólnie myślę, że warto tutaj go odpalić, bo dźwięk jest naprawdę nieziemski. Wybaczcie, że się aż tak nie przygotowałem, ale zapomniałem zapytać, czy ten wydech jest oryginalny, czy jakiś akcesoryjny. Jakbym miał obstawiać, no to raczej jest akcesoryjny, bo wydaje mi się, że seria brzmiałaby trochę ciszej, ale posłuchajcie tego, bo to jest bardzo ważne moim zdaniem. Powiem wam, że to jest ogólnie melodia dla moich uszu. Naprawdę bardzo podoba mi się dźwięk silnika. I chyba tylko z tego względu kupiłbym sobie kiedyś takiego chopera, nie? No słuchajcie, dobra, no chyba nie ma co tutaj przedłużać dłużej. Zakładam kask, zakładam kamerę, żeby podczas jazdy omówić takie kwestie, no jak mi się na tym motocyklu jeździ, jakieś tam walory jezdne i tyle. Dobra, to widzimy się z pozycji za kasku.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
No dobra, widzowie. Stacyjka jest tutaj, przekręcamy, palimy maszynę. Zapomniałem wcześniej powiedzieć o tym, tutaj o tych dodatkowych podnóżkach. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Słuchajcie, w ogóle takie jaja wcześniej były, bo jak odbierałem ten motocykl wczoraj, to patrzcie, jak tu w ogóle się biegi zmienia. Tutaj wrzucamy jedynkę, a resztę biegów piętą. Powiem wam, że <laughs> przez pierwsze jakieś 5 minut nie umiałem się przyzwyczaić, ale już powoli to łapię, bo wiecie, moja naturalna pozycja jest taka, nie? Jak na nakedzie. W ogóle pogoda mi się trochę zepsuła. Czekaliśmy w ogóle w samochodzie 2 godziny, aż przestanie <laughs> padać, także... Ale na szczęście przestało padać, jest trochę mokro, dlatego też maszyna jest mokra. No co zrobić? To jedziemy.
Chyba warto tutaj zacząć w sumie od pozycji za kierownicą. No tapczan to jest tak zwany, nie? Słuchajcie, nie ma co ukrywać, to jest tapczan. Tutaj możemy, nie wiem, no się drzemnąć, iść spać i czekać, <laughs> aż nas maszyna dowiezie. Nie no, czy teraz taką głupotę palnąłem oczywiście, ale mamy tu bardzo wygodnie. Brakuje tylko miejsca dla kierowcy. Nie wiem, czy ludzie, którzy posiadają takie maszyny, czy mogą sobie coś takiego dołożyć. Szczerze to nie widziałem chyba nigdzie u nikogo, ale byłaby to świetna sprawa. To już w ogóle opieramy się, tutaj kładziemy nogi, a i no nie wiem, no. Ja też w ogóle jestem za krótki, mi się wydaje, do tego motocykla. Bo tak, bo ja mam gdzieś mniej więcej 1,70 m. No i powiem wam, że ja tutaj ledwo co dosięgam. Mam, widzicie, wyprostowane kolana. Motocykl bardziej nadaje się dla osób, które są wysokie. Takie jest moje zdanie, czyli jakiś, no nie wiem, no 1,80 m myślę. No to już takie osoby z takim wzrostem się tu na pewno odnajdą na takiej maszynie. Jeśli chodzi tutaj o ten licznik, bardzo ładnie wyeksponowany. Brakuje obrotomierza, ale to może tylko mi, bo podejrzewam, że właściciele takich cruiserów, chopperów, raczej im jest taki obrotomierz do niczego niepotrzebny. Ja mam po prostu takie przyzwyczajenie, że sobie tam lubię patrzeć, jak te obroty rosną. Ale słuchajcie, no ten dźwięk w ogóle to jest dla mnie poezja, nie? Czekajcie, ja trochę zaraz przygazuję. No, powiem wam, no coś pięknego, nie? Ten dźwięk. Wiadomo, to nie jest jakiś demon prędkości, więc jeśli chodzi o dane techniczne, pojawią wam się teraz na ekranie, ile motocykl ma koni, jaki moment obrotowy, pojemność wiadomo, 900. I powiem wam tak, demonem prędkości to on nie jest, tylko no te motocykle, one nie służą do jakiejś takiej szybkiej jazdy. Ja wam powiem tak, jak już tak wcześniej trochę na nim pojeździłem, to ja mam wrażenie, jeżdżąc nim, że czas mi stoi w miejscu, <laughs> albo że się cofa do tyłu. Oczywiście żartuję, bez przesady, no bo ja ogólnie na co dzień jeżdżę raczej bardzo szybkimi maszynami, więc tak to u mnie wygląda. Ale powiem wam teraz tak troszeczkę szybciej sprzęgło puściłem, no i poczułem, jak mi dupką zarzuciło na takim mokrym. Także no tutaj moment obrotowy też robi swoje, nie? Dobra, no mamy trójeczkę, o dobra, mamy 80, 70, depnijmy trochę.
No idzie to. W ogóle śmiałem się wczoraj, słuchajcie, na Discordzie zrobiłem zdjęcia tej kawy, no i napisałem, spytałem was, co mam przetestować, czego byście chcieli dowiedzieć, jak będę nagrywał ten motocykl. No i patrzcie, jaki komentarz zbił jak najwięcej chyba <laughs> lajków. <laughs> To was chyba najbardziej interesuje. No to dobra, słuchajcie, dobra, mamy jeden. Albo nie, dobra, kawałeczek dalej to zrobimy. Zobaczymy, jak on tak faktycznie przyspiesza. V-Maxa nie wiem, czy mi się uda sprawdzić, szczerze mówiąc. Postaram się wjechać gdzieś na autostradę, no i sprawdzić to, nie? Takiego V-Maxa. Też wiadomo, to nie jest mój motocykl, ja go nie chcę też katować jakoś, wiecie o co chodzi, nie? Powiem wam tak, jeśli chodzi o hamulce, ta przedni, no hamuje normalnie, no tutaj nie ma szału, nie ma co ukrywać, nie ma szału jak na, nie wiem, jakichś ścigawach albo nakedach. <clears throat> Ale tak, tutaj jest niby nożny i on, powiem wam, że, znaczy nożny czy też tylny, i powiem wam, że on najlepiej hamuje. Ja nie wiem, czy to nie działa czasem tak, że wciskając ten nożny, że hamują obydwa koła. Wydaje mi się, że tak to jest. No bo patrzcie, delikatnie wciskam i on naprawdę rewelacyjnie hamuje. A przedni już tak, no nie wiem, gorzej, gorzej, po prostu gorzej niż ten nożny. Więc prawdopodobnie, jeżeli się pomylę, to wam się wyświetli jakiś napis i się naprostuje, ale wydaje mi się, że tutaj ten hamulec hamuje po prostu obydwoma kołami, nie? Dobra, zawrócimy sobie na tym rondzie. No i sprawdzimy, jak to przyspiesza, co? Widzowie, chyba każdy jest tego ciekaw, jak to jedzie. Ogólnie mamy pogodę średnią, no ale no co zrobić, co zrobić? Mam tylko nadzieję, że na nagraniach będzie wszystko ok, widoczne. Kurczę, co to za niedzielny kierowca? No jedzie 20 na godzinę, no to jest niesamowite. Czasami nie wierzę w niektórych <laughs> ludzi. No i teraz będę musiał godzinę tutaj zaczekać, aż oni sobie odjadą, żeby wam pokazać te przyspieszenie. O! W ogóle waga motocykla tak wygląda. Powiem wam szczerze, nie mam bladego pojęcia, jakbym miał obstawiać, to bym powiedział, że waży no z 300 kilo.
Jest ciężki, czuć ten ciężar, naprawdę czuć ten ciężar. Siedzisko jest dosyć nisko, nawet się zrymowało, <laughs> więc dla takiego kurdupla jak ja, no nawet spoko motocykl, chociaż jak już mam się odpychać, to powiem wam, że ledwo co jakby cofam do tyłu tą maszynę. Tu by się przydał bieg wsteczny jakiś, przynajmniej dla mnie, nie? Dlatego wcześniej wspomniałem, że dla wyższej osoby na pewno ten motocykl będzie o wiele lepszy.
A few moments later.
Dobra, ruszamy, tak chociaż do czwóreczki postaram się przeciągnąć tą maszynę. Nie ma obrotomierza, więc też nie wiem, ile mogę kręcić, a nie chcę do odciny, wiadomo, nie? No dobra. Mamy jedyneczkę wrzuconą. No to ogień. 2, 3, 4. Trochę z górki. 5, dobra. No co, no było złoty 60 na czwartym biegu. Motocykl ma 5 biegów. Jak przyspiesza, każdy może sobie sam ocenić. Myślę, że jak na cruisera to wystarczająco. To znaczy, dla mnie na przykład niewystarczająco. No ale wiecie, no ja jestem zeciarz, ja lubię jednak szybciej trochę pojeździć. Ale gdzieś tam powiem wam szczerze, że widziałbym taki motocykl w swoim garażu jako, no nie wiem, drugi, trzeci, nie? Jakbym miał jakieś sianko, tak żeby sobie, no nie wiem, w niedzielę wziąć dzieciaka do tyłu, żeby się wygodnie oparł i sobie gdzieś na zlocik pojechać, to jak najbardziej tą maszynę bym tutaj polecił, nie? Słuchajcie, wjadę na autostradę, sprawdzimy V-Maxa, <laughs> bo to pewnie też ludzi interesuje. Jeśli chodzi o dane techniczne, no to macie, tutaj wam się wyświetli v-max Kawasaki Vulcan 900. Czy mi się uda tyle osiągnąć? Nie wiem. Też w sumie nie wiem, czy uda mi się rozpędzić do takiej prędkości. I powiem wam szczerze, no nie ma co ukrywać, warunki też są takie, no średnie do takiej jazdy. Ale tak, o, powiem wam, kurde, tak to mogę jechać, nie? Kwestia przyzwyczajenia z tymi biegami, nie? No bo ja zawsze, wiecie, jak w Nakedzie, nie? Tak wrzucasz biegi, wiesz, w górę i zbijasz w dół. Wiecie, w jednej pozycji macie stopę, a tutaj ja muszę ściągać z tego podnóżka i bardziej świadomie wrzucić następny bieg, bądź go zredukować, nie? Otworzę wam szybkę, bo on no, bardzo fajnie brzmi moim zdaniem.
Delikatnie czasami nawet strzeli z wydechu, wam powiem szczerze. Mega mi się podoba, bo no kurczę, no ten dźwięk jest naprawdę hipnotyzujący. I tak, ja podejrzewam, że no, na filmie to się tak nie nagra, nie? No ale no, jestem z wami szczery, naprawdę na żywo dźwięk robi rewelacyjną robotę. Ogólnie w ogóle tak, jeśli by ktoś chciał, żebym waszą maszynę przetestował i nagrał na kanał, to jak najbardziej sezon na testowanie motocykli od widzów uważam za otwarty. Śmiało możecie pisać, również ci, którzy, bo ja mam naprawdę bardzo dużo wiadomości z propozycjami, żebym przyjechał dany motocykl nagrać. Tylko że słuchajcie, ja mam tyle tych wiadomości czasami dostaję, że ja zapominam potem, kto mi pisał, kiedy, co, gdzie, jak, rozumiecie, nie? Także jak ktoś wcześniej pisał, niech śmiało się przypomni i tam dogadamy szczegóły, nie? Zawsze możecie pisać, czy to na Discordzie, czy Instagramie. O, jeśli chodzi o Discorda w ogóle, na Discordzie jest taki dział, przetestuj moje moto. Tam możecie wrzucić zdjęcia, napisać skąd jesteście, jaki motocykl, wiadomo. Ja tam staram się na bieżąco odpisywać na te posty. Więc polecam sobie ogarnąć tego Discorda, dołączyć do Zeciarzy. Nie no, powiem wam, no moc jest wystarczająca, nie ma co ukrywać. Bo na tym motocyklu się raczej nie szaleje. Powiem wam, że już prędzej ta 125, ta Yamaha Dragstar, co ją testowałem, to już prędzej na tamtej maszynie się było można poszaleć, bo tamta Yamaha była leciutka i nią się fajnie skręcało. Tutaj nie mówię, że tym motocyklem się jakoś źle skręca, czy coś w tym stylu, ale no to jest jednak kolumbryna, nie? Ten motocykl o wiele więcej waży i nim się nie chce szaleć, na nim się fajnie odpoczywa. Jeszcze warto tutaj wspomnieć o zawieszeniu, bo patrzcie, na jakiej drodze w ogóle jadę. Witamy w Zabrzu. <laughs> Więc jeśli chodzi o zawieszenie, no to tutaj jest mięciutko. No słuchajcie, nawet mi głos nie przerywa takie, wiecie jak to, <laughs> jak głos brzmi, jak się po dziurach jedzie przykładowo, nie? A tutaj no tych dziur w ogóle praktycznie nie wyczuwam. Jest naprawdę bardzo komfortowo. Ktoś fajnie określił ten motocykl jako chyba tapczan na Discordzie. I chyba tak bym go określił, nie? Ten motocykl. Jako taki tapczan, po prostu wygodny, bardzo wygodny motocykl.
No i nie ma co ukrywać, bardzo ładny. No wiadomo, kwestia gustu, nie? Są gusta i guściki, jak to się mówi, więc no nie każdemu może się podobać motocykl tego typu, albo no nie wiem, są... Bo ja wam powiem, że ja mam też problem z odróżnianiem tych modeli. Jak ja na przykład jadąc po ten motocykl, ja zapomniałem, jakiej on jest marki. Nawet jak go zobaczyłem, to się pytałem, to jest Yamaha Dragstar czy Kawasaki Vulcan? Tak po prostu jak źle tak skojarzyłem, więc ja się na tych modelach aż tak też nie znam, nie rozróżniam ich za bardzo, nie? No dobra, no wjedźmy sobie zaraz na autostradę jakąś. I no nie wiem, czy mi się uda V-Maxa sprawdzić. Postaram się, naprawdę postaram się, ale wiecie, ja też muszę mieć na uwadze swoje bezpieczeństwo i warunki na drodze. Mamy czwóreczkę chyba. Zaraz sprawdzimy. Piątka. Tak, piątka teraz. Dobra, czwóreczka. Myślę, że start z czwórki będzie jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o takie pokonywanie zakrętów, jak jest taka prędkość jak teraz przykładowo, to jest super, ale jak jedziecie bardzo powoli, bardzo powoli, mówię, no nie wiem, no 5 na godzinę, 3 na godzinę, no to wtedy jest trochę męczarnia. Tutaj nie ma co ukrywać. Ale no ten typ tak ma, nie? Jakby tutaj to jest normalne. Kurczę, ale się rozpadało. No ale no co zrobić, no. Dobra, czwóreczka. Jedziemy. Manetka prawie w opór. Będzie 170? Tak. Dobra, nie ma co dłużej katować. Znaczy katować, to tak przyspieszać. No mamy 170. Prędkość maksymalna 170, taka, którą udało mi się osiągnąć. No jakbym tutaj jechał, nie wiem, może jeszcze z 3 godziny, to może by się udało dobić do 175. <laughs> Oczywiście żartuję.
No tak wygląda v-max. No myślę, że 170 to jest taki realny wynik, jaki możemy osiągnąć tym motocyklem. Powiem wam, <laughs> kto zamawiał taką pogodę? Czego to się nie robi dla widza, nie? Nawet w deszczu można <laughs> nagrywać. Aj. No a tak szczerze, ogólnie cały dzień nie padało. Czekałem na żonę, aż wróci z pracy, żeby z synem została. No i tak jak wyciągnąłem maszynę, nie padało, tak ruszyłem i pół godziny później zaczęło lać. No także <laughs> no. Brawo ja. Spoko, że jest ta szybka, ona na pewno dużo daje. Tutaj chroni przed wiatrem, aktualnie też trochę przed deszczem, bo wiadomo, no te krople tak nie lecą centralnie na twarz, czy tam na szybkę z kasku, więc to jest spoko. To by było tyle, widzowie, z tej przepięknej maszyny. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Słuchajcie, w ogóle jeszcze sprawa taka jedna. Dobrze wiecie, że ja nigdy pod filmami nie sępię jakieś tam lajki, subskrypcje, takie inne bzdety, ale nie będę ukrywał, bardzo by mnie ucieszyło to, jeżeli dobilibyśmy jak najszybciej do 10 tysięcy subskrypcji. Na razie mamy gdzieś jakieś 9 tysięcy, czy tam 9100. Fajnie już by było tak mieć, no, te 10 koła subskrypcji. Dlatego jeśli chcesz mi pomóc w osiągnięciu tego celu, zostaw proszę lajka, napisz jakiś komentarz, no i daj subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No sobie tutaj.
Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away. I know we could both do better.
Dobra widzowie, tak już kończąc tego testa, bardzo się cieszę właścicielowi, że udostępnił mi do nagrań. Maszyna bardzo ładna. Dziękuję z tego miejsca za to, że udostępnił mi pojazd, że mogłem się nim przejechać i trochę nim nacieszyć. Standardowo wlepeczka dla każdego, kto mi użyczy swoją maszynę. Pewnie dowie się z filmu. Wrzucamy tutaj do kufra oryginalną wlepę zeciarza. I tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za to, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Na razie. Hej.